Hej, tu Hrabinka i dziś e, film o, akwarys, o akwarium. E, no pokażę wam, co się zmieniło w akwarium, które ma sto dwadzieścia pięć litrów. I jeszcze opowiem wam historię, jak zaczęła się moja przygoda z akwarystyką. Tak, co prawda dawałam tę tą serię w pro, e, to jak zakładałam akwarium, ale tam nie wszystko mówiłam. Zresztą, no jeszcze będę dawała tą serię. No, ale najpierw pokażę wam, co zmieniło się w tym akwarium. Skalary bardzo podrosły, o. Tutaj widzimy Rafała i Rubina. E, e, teraz wypatruję bojownika. Charlie się chowa, ale jak będzie płynął, no to wam go pokażę. No a teraz opowiem wam, jak to się zaczęło. Na początku, jak byłam mała, no to miałam akwarium, które miało sześćdziesiąt litrów. I w tym akwarium były welony. Był tam, były tam e, cztery welony. Jeden welon był e, taki... O, teraz widzimy tutaj Charliego właśnie. E, no, musiałam przerwać, no bo chcę wam go pokazać. No mu się niestety jakaś rybka mu płetwę oderwała, ale no dochodzi do siebie, odrasta mu już. Bo ten miał ogon cały urwany, no i ogon, no i płetwę grzbietową. Ogon, no to pewnie sobie oderwał, bo bojowniki tak robią, że podpływają do szyby i myślą, że to jest inny bojownik, obracają się i chwytają się za ogon. Ale tak, no dalej o tych welonach, co mówiłam. Miałam wtedy cztery welony. One miały imiona, no bo ja uważam, że no fajnie jest, jak rybki mają imiona, bo wtedy jest też ciekawiej według mnie. I tamte ryby miały na imię zło... E, ko, tak Złotko. I Złotko był cały pomarańczowy. E, jeszcze miałam taką takiego welona z plamką białego z czerwoną plamką i ten welon się nazywał ten welon się nazywał Plamka. Jeszcze miałam wtedy Tak, um, takiego welona, no na początku, który miał taką plamkę, która przypominała serduszko i dlatego się ten welon nazywał serduszko. Jeszcze miałam takiego czarnka, no bo on był czarny i to był teleskop, miał wyłupiaste oczy, ale ech, no powiem wam, że uważam, że nie powinno się kupować udziwnionych ryb, te ryby cierpią. Kiedyś coś tak słyszałam, że, że welony teleskopowe gorzej e, mają po prostu bardziej wrażliwe oczy. Mm, no, ale właśnie nie mam zdjęć, to znaczy, no mam jakieś zdjęcia tych ryb, ale nie mam filmów. Mm, no, nie mam o nich filmów, także no ich nie pokażę, bo wtedy jeszcze nie miałam kanału na YouTubie, ani nie nagrywałam telefonem takich, te, takich rybek. No i potem właśnie to się akwarium z tamtymi welonami rozszczelniło, z tamtymi pierwszymi. I no welony zostały wydane ślimaki. Wtedy no to ja bardzo lubiałam ślimaki i mi było ich żal. I potem przez długie lata nie miałam akwarium, a potem zamarzyło mi się znowu akwarium. To znaczy, no na początku myślałam o drugim psie, ale nie, mam Rokiego na razie nie, bo no mieszkam w bloku, więc na razie nie. I, i powiedziałam, że chcę mieć akwarium, no bo mi się nagle przypomniało, jakie to było przyjemne. I e, kupiliśmy to studuwudziestopięciolitrowe akwarium. No, mieliśmy trochę problemy z korzeniem, bo nie chciał zatonąć. Chciałam kupić te ryby na święta, no bo to było, no akwarium tak doszło przed świętami. Ale no, był problem z korzeniem. I kupiliśmy w zeszłym roku piątek po świętach. Ale tak jak e, widzicie, e, się nie utrzymały, bo te pierwsze miały rybią ospę. A te drugie, hmm, trudno powiedzieć, co im było.
W każdym razie będę dalej wrzucała serię, jak zakładałam akwarium, tylko po prostu no, no też trochę, też trochę, no, no to zaniedbałam, no ale będę już wrzucała serię, jak zakładałam akwarium. I, i potem jak miałam to akwarium, jeszcze wtedy, no wtedy jeszcze były te welony, ale o tych welonach wam ich nie będę zbytnio opisywać, bo zobaczycie je w serii, jak zakładałam akwarium. To potem jak miałam to akwarium, to mi się spodobał na YouTubie taki bojownik, który był biało-czerwony. I wtedy właśnie wymarzyłam sobie, żeby mieć takiego bojownika, ale bojownik z welonami raczej no nie może być, więc dlatego kupiliśmy drugie akwarium, które ma osiemdziesiąt litrów. Tam, bo wiecie, ten legendarny bojownik Lech, o którym słyszeliście historię, to to nie był mój pierwszy bojownik. Moim pierwszym bojownikiem był bojownik, który też się nazywał Lech i był biało-czerwony i miał niebieskie powieki. Zresztą, no też wrzucę, e, postaram się wrzucić za niedługo o nim film. I no może mi się uda nawet taki z muzyką, gdzie on się ładnie prezentuje. I no, bo w tamtym akwarium było, w tamtym osiemdziesięciolitrowym coś z butlą C O dwa. To bojownik przez moment był, o tutaj był jego kotnik, o tutaj przez moment był w kotniku. I tam trochę posiedział, ale potem trafił do nowego domu. Wtedy on jeszcze nie miał samic, bo no nie miał samic. Nie myśleliśmy o samicach. I no mi się wydawało, że ma smutne życie. I potem już przy kolejnym bojowniku, jak ten Lech umarł, a on był stary, tak, on był stary, to potem kupiliśmy, potem kupiliśmy nowe, nowego bojownika i samicę właśnie Nel i Fatmę. Tak, tutaj właśnie widzicie Nel, a tam jest Fatma. I potem, potem sobie pomyślałam, żeby mieć kanał na YouTubie. No na początku pisałam na mojego bloga o rybkach. No, też wam kiedyś podam adres tego bloga, tylko że na razie jakby go trzeba jeszcze udostępnić.
I no pomyślałam na początku, no żeby mieć kanał na YouTube o szlajchach, wiecie, o tych koniach. Ale potem sobie pomyślałam, że o, będę też coś nagrywała o akwarium. I wiecie, teraz jest tak, wiecie, e, chyba prawie każdy akwarysta tak ma, że ma akwaria i tak się zakocha w tych rybach, że chce jeszcze więcej. I no, ja mam tak, że moim marzeniem jest akwarium z pyszczakami z jeziora Malawi, ale eh, no, na razie nie możemy mieć jeszcze kolejnego akwarium, bo jest przy tym dużo pracy. I też bym kiedyś chciała mieć akwarium z karpiami koi. Ja oglądam taki program, Projekt Akwarium, i tam właśnie nie robili kiedyś akwarium, gdzie były karpie koi. Karpie koi są według mnie bardzo piękne. A, no i jeszcze wtedy, co były te pierwsze... Nie, co były te drugie, tak. Wtedy, co były te drugie welony. Nie, zaraz. No, tak, ale te drugie w tym akwarium. To wtedy też właśnie kupiliśmy gupiki. I no gupiki nam nie chorują, gupiki się bardzo dobrze trzymają. I taka to jest historia. No, w taki sposób się wkręciłam w pasję, która się nazywa akwarystyka. I bardzo się cieszę z tego, że mam rybki, bo wiecie, rybki us- uspokajają i można sobie usiąść przy akwarium i się patrzeć na rybki. O, trochę przybliżę. Widzicie, samica gupika jest w ciąży. Gupiki, samice gupika są właściwie prawie ciągle w ciąży, tak. I no ja i moje rybki mówimy wam do następnego odcinka. I zapraszamy do subskrybowania mojego kanału i dawania mu łapek w górę, jeżeli chcecie mieć wszystko na bieżąco. O, tutaj jeszcze wam pokażę neony Inesa, rozbory klinowe. I do następnego odcinka i pa!